Czas wakacyjny to czas festynów, dni miasta i różnych innych rzeczy, podczas których, będąc na których można kupić watę cukrową. Ale ja mam dla was produkt od firmy Ariete, bo od kogo bo innego. To jest firma, w której się lubuję i przede wszystkim to jest seria. Seria Party, seria Party, seria Party Time, w której się lubuję. Był popcorn, mam nadzieję, że pamiętacie, a dzisiaj jest maszyna do robienia waty cukrowej. Naszym dzisiejszym produktem jest urządzenie do waty cukrowej od firmy Ariete. Sprzęt wywodzi się z linii produktów Party Time, które wyróżniają się swoją unikalną funkcjonalnością i designem stworzonym na wzór lat 80. Stanów Zjednoczonych. Teraz od zrobienia przepysznej i pachnącej waty cukrowej dzieli cię już tylko kilka minut, w które złożysz i rozgrzejesz urządzenie, by potem stworzyć niesamowitą przekąskę. Cześć, ja jestem Patryk, wybiła godzina 18 i dzisiaj spotykamy się, żeby porozmawiać sobie na temat tego produktu, na temat tej pięknej maszyny, która może spełnić dziecięce marzenia, która może sprawić, że ten zapach i smak przepysznej waty cukrowej, która kojarzy nam się z festynami, z dożynkami być może dla niektórych i takimi większymi imprezami, podczas których zbiega się całe miasto słuchając jakiejś gwiazdy, je tę watę cukrową, potem całe ręce są obklejone. Teraz możemy sobie to zrobić w domu. Mnie najbardziej rajcuje ten zapach i to, jak to się tworzy. Troszkę mi zajęło to, jak to zrobić, żeby dobrze wyglądało. Wata jest zjedzona. Nie udało mi się jej dotrzymać do tego momentu, ale oczywiście ją zobaczycie. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak się watę robi, to zapraszam. No dobra, słuchajcie, więc najwyższy czas sprawdzić, czy uda nam się w tym zestawie do robienia waty cukrowej zrobić watę cukrową. Cotton candy. Zobaczymy, czy się uda. Tutaj mamy takie papierowe rożki w zestawie. Jest ich 6, ja postaram się użyć jednego i mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Powiem wam, że już próbowałem i się nie udało, to znaczy wychodzi, ale moja umiejętność nakładania waty na ten rożek jest jeszcze bardzo kiepska. Oglądałem kilka tutoriali na YouTubie, więc mam nadzieję, że teraz będzie już lepiej. Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, czyli podłączyć nasz sprzęt do kontaktu. Później nałożyć jedną miarkę cukru tutaj na nasz talerz obrotowy. Mam nadzieję, że uda mi się to odpowiednio zrobić.
No to nie jest jakaś wielka filozofia, więc nie myślcie sobie, że trzeba mieć jakieś specjalne umiejętności do tego. Można ją tutaj tak troszkę ten cukier powciskać do środka, żeby nam się w pierwszych momentach tego obrotu talerza nie rozsypał. Tam są pod spodem takie dziurki, w które właśnie ten cukier może wchodzić. Ok, myślę, że jest wystarczająco. No i kolejna rzecz, jaką musimy zrobić, to załączyć. Czas, start. Ok. Trzeba oczywiście poczekać, aż tutaj nam się cały sprzęt rozgrzeje i zacznie powstawać wata cukrowa z naszego wsypanego cukru. Wygląda to naprawdę fajnie, tylko tak jak mówię, jest to trudne opanować tę technikę zbierania cukru z tej całej pokrywy i od razu unosi się bardzo przyjemny zapach, zapach, który przywołuje wspomnienia w głowie festynów, dni miasta. To jest, myślę, taki czas, kiedy są koncerty w każdym z miast, w każdej z wsi, czy w każdym z powiatów, gdzie przyjeżdża jakaś gwiazda, też zbierają się ludzie, którzy oferują nam usługi w postaci właśnie waty cukrowej. Widzę, że już powoli nam się tutaj zbiera. Myślę, że na drugiej kamerze możecie to dobrze zobaczyć. Widziałem, że też w instrukcji obsługi jest pokazane, żeby to robić zdecydowanie pionowo, ale ja widziałem też technikę, żeby to zbierać właśnie w taki sposób pod skosem lekko poziomy. Zapach jest znakomity. Tutaj widać, że na tych skrawkach nam się tutaj to zbiera. Jeszcze trochę czasu. Troszkę już tutaj zebraliśmy, to jest taka pierwsza warstwa. No i jeszcze trzeba chwilę poczekać. Nie jestem pewien, czy dobrze to widać wszystko ok. Ok, ja już widzę, że tutaj się nam zaczyna robić coraz większa ta warstwa. No i zbiera się. No i się zbiera.
Jest coraz więcej. Taka pajęczynka nam tutaj powstaje. Wybaczcie, że tak się mocno nad tym skupiam, ale to naprawdę jest sztuka. Odkąd pierwszy raz próbowałem to wykonać, to powiem wam szczerze, zacząłem doceniać tych ludzi, którzy się tym zawodowo zajmują. O, widzicie? Gdy robię to w pionie, tak w poziomie, wychodzi mi zdecydowanie lepiej. O, no i coraz większa, piękniejsza ta kula nam tutaj powstaje. Mamy ruch obrotowy, ruch wokół własnej osi. No wygląda to apetycznie, nie sądzicie? Ja już mam ochotę spróbować. Ładnie nam się tutaj to wszystko zbiera. Nie można też za nisko, właśnie tak jak ja przed chwilą popełniłem właśnie błąd i dotknąłem talerza obrotowego, wtedy tutaj się nam ten cukier sklei. No ale powiem wam, że to jest moja najlepsza kula cukrowa z waty cukrowej, jaką udało mi się zrobić. No i w końcu, a więc wprawa, wprawa, jeszcze raz wprawa, no i wygląda to zacnie. Oczywiście to nie będzie wata cukrowa takiej wielkości jak na festynach, bo ten sprzęt jest zdecydowanie mniejszy, ale myślę, że jest to wystarczająca porcja, żeby sobie dogodzić takim przysmakiem. No, w końcu, to jest taka filmowa kula, jak taki biały, duży lizak. Obawiam się tylko, żeby mi czasem to nie spadło. No i za chwilę powinna być końcówka. Jak widzieliście, dałem tylko jedną miarkę. Okej, myślę, żeby nie przesadzić. No ale co sądzicie? Jest wata cukrowa? Jest. Ciągnie się, ciągnie. I smakuje. Myślę, że zadanie wykonane. Pozostało mi powiedzieć tylko smacznego. Jest to banalnie proste. Złożenie tego, ponieważ po otwarciu z pudełka mamy trzy części, bardzo łatwo się je zakłada, bardzo łatwo się je przede wszystkim czyści, ale musimy pamiętać o jednej rzeczy, czyli o tym, żeby odczekać po wykonaniu zrobienia waty, aż to wszystko ostygnie. Następnie mamy tutaj talerz obrotowy, który wyciągamy, dajemy pod zimną wodę. Można też w zmywarce według producenta, ale ja proponuję w rękach, bo jest to naprawdę proste i szybsze. Tutaj ta część również przekręcamy, ściągamy, czyścimy to z cukru pod bieżącą ciepłą wodą i wszystko powinno zejść. Trzeba troszkę wprawy. Co mogliście zobaczyć, oczywiście mi się udało w końcu zrobić to dobrze, ponieważ wykonywałem poziomo to kręcenie tej pałeczki, tak jak widzieliście przed chwilą na filmie. Jednak producent w instrukcji obsługi i w tutorialach niektórych również widziałem, że należy robić o właśnie tak, kręcąc wokół talerza i wokół własnej osi. To już jest naprawdę wyższa szkoła jazdy. Ja robiłem tak, w taki sposób kręciłem wokół talerza i wokół własnej osi tu drugą ręką i to mi pozwoliło zrobić odpowiedniej wielkości kulę, która smakowała. No i też należy uważać, żeby nie dotknąć tego talerza, bo wtedy automatycznie nam się ta kula troszkę zepsuje, cukier pod wpływem tej temperatury się zlepi. No nie jest to przyjemne. W każdym razie 3-4 wykonania i będziecie mistrzami, zrobicie szał na imprezie domowej, na znajomych, na rodzinie. Każdy będzie chciał do Was przyjechać i spróbować waszej waty cukrowej. A co do tego trzeba tylko taką miarkę cukru. Jest to sprzęt, który ma wywołać reakcję wow. Według mnie taką reakcję wywołuje. Jak na razie oddałbym rękę za produkty z serii Party Time od Ariete, bo zarówno sprzęt do popcornu, jak i dzisiejszy sprzęt do robienia waty cukrowej, jak i sprzęt do robienia naleśników były znakomite i to, co z nich później wychodzi, było bellissimo. Jeżeli jesteście zainteresowani kupnem tego sprzętu, to oczywiście zapraszam Was do opisu odcinka, tam jest link do strony, gdzie możecie właśnie ten produkt kupić. Ja się z Wami żegnam, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, skomentować, czy lubicie watę cukrową, no i oczywiście subskrypcja. Do jutra.